Miasto Gniezno otrzymało gigantyczne dofinansowanie z tak zwanych funduszy szwajcarskich. osiemdziesiąt milionów złotych to pieniądze, z których można będzie przeprowadzić wiele inwestycji, w tym od dawna planowaną rewitalizację Parku Miejskiego imienia generała Andersa przy ulicy Sobieskiego za dziewiętnaście milionów złotych.
Gniezno znalazło się wśród dziewiętnastu miast, które uzyskało akceptację do projektów w ramach tak zwanych funduszy szwajcarskich i tutaj nasz projekt, który składaliśmy, który jest wielowątkowy, ale głównie dotyczy zarówno adaptacji do zmian klimatu, jak i zrównoważonego transportu, szeroko pojętej edukacji ekologicznej, ale również także świadomości takiej ekologicznej mieszkańców i też działań społecznych. Uzyskał akceptację dzięki temu, iż byliśmy do tego mocno przygotowani. Mieliśmy zarówno pozwolenia na budowę, mieliśmy gotowe projekty, a także gotowe dokumenty strategiczne, bo to właśnie było oceniane i na podstawie tego można było uzyskać odpowiednią ilość punktów. I dlatego też, tak jak powiedziałem, miasto znalazło się wśród tych dziewiętnastu wybranych na jedenastym miejscu. To jest dzisiaj osiemdziesiąt milionów złotych, a więc ogromne pieniądze, pieniądze, których jeszcze nigdy w tak dużej kwocie na realizację projektu nie udało się wcześniej w, tutaj w naszym samorządzie pozyskać. I co ważne, jest to sto procent finansowania tych działań, a więc miasto ze swojego budżetu do tych działań nie musi dołożyć złotówki, więc myślę, że to jest naprawdę ogromny sukces wszystkich tych osób, które pracowały nad tym projektem, bo tutaj jest to projekt, tak jak powiedziałem, wielowątkowy. On jest zarówno obejmuje działania, bardzo duże działania inwestycyjne w mieście, jak i takie te miękkie, społeczne, które będziemy realizowali. Więc krótko mówiąc, mamy tutaj jeden z wątków, to jest, czy jeden z projektów w ramach tego to jest adaptacja miasta do, do zmian klimatu i zwiększenie też atrakcyjności, bioróżnorodności i funkcji, funkcji edukacyjnej Parku Miejskiego, czyli mówiąc krótko, rewitalizacja Parku Miejskiego, budowa nowych ścieżek, budowa mostków, też rewitalizacja czy odbudowa tych elementów, którzy starsi osoby, starsze osoby pamiętają w mieście, a więc ta taka pagoda japońska, czy też schody betonowe, również najazdy na wiadukt i ścieżka, czy dukt, taki kładka pieszo-rowerowa, pojawienie się nowej roślinności oczywiście, tutaj regulacja tej roślinności, która jest, nowe oświetlenie, toaleta w parku, więc tych działań w parku będzie bardzo wiele. Ta kwota na park, która jest przeznaczona, to jest dziewiętnaście milionów złotych. Drugim elementem, który jest też związany ściśle z ekologią, to jest Centrum Edukacji Ekologicznej Stara Palmiarnia, więc tutaj naprzeciw parku przy ulicy Sobieskiego, tam gdzie dzisiaj mieści się Zakład Zieleni Miejskiej i wszyscy starsi mieszkańcy, i może i młodsi pamiętają tą dużą szklarnię, która tam się znajduje, która potocznie w mieście właśnie była nazywana Palmiarnią.
Takie nowe obiekty tam też powstaną, a więc będzie to obiekt zarówno składający się z czterech elementów, zarówno budynku edukacyjnego, jak i małej szklarni, w której będą zajęcia dla młodzieży prowadzone, jak i dużej palmiarni, wysokiego obiektu dla roślinności wysokiej, a także centrum takiego czy, czy zaplecza magazynowego, które też tam będzie. Oczywiście wszystko też z odpowiednim zapleczem socjalnym, z salami do zajęć, wyposażeniem technicznym, więc tutaj też dziesięć milionów na, ten, na tą część tych działań naszych jest przeznaczone. Kolejnym elementem jest też zadbanie o odpowiednią retencję wody w mieście, a więc budowa kanalizacji deszczowej. To z czym mieliśmy problem chociażby przy nawałnicy, gdzie miasto, centrum miasta jest zalewane, to powstanie, powstanie nowy kolektor, który będzie budowany na ulicy Paczkowskiego, Chudoby, Kwiatowej, po to, aby odprowadzić wody opadowe z tej części miasta do jeziora Winiary. Z jednej strony podnosimy, też chcemy podnieść poziom wody w tym jeziorze, z drugiej strony też będziemy mieli tutaj zebranie tych wód, które, które potem gdzieś tam czasami tworzą rozlewiska. I kolejne elementy to kolejne zbieranie tych wód opadowych, to ulica Pocztowa, Chrobrego, Sobieskiego. Wszędzie tam, gdzie będziemy te działania prowadzili, powstaną nowe nawierzchnie, a więc odbudowa dróg, więc też jeszcze dodatkowo zyskamy, jeżeli chodzi tak infrastrukturalnie, czyli nowe drogi tam, gdzie te inwestycje będą prowadzone. Również bardzo mocno stawiamy na zrównoważony transport, a więc zachęcenie do korzystania z roweru. I tutaj to będzie realizowane poprzez zarówno działania edukacyjne, ale przede wszystkim również powstawanie spójnej sieci tras rowerowych i powstanie kilka nowych tras rowerowych. To jest ulica Gdańska, Biskupińska, Lednicka, Orcholska, także tutaj w części w centrum bardziej miasta, a więc Kostrzewskiego, Cienista, Piotrowskiego. Tutaj także nowe ścieżki rowerowe także powstaną w celu zachęcenia i zwiększenia atrakcyjności, dostępności też komunikacji miejskiej i zachęcenia właśnie do jej korzystania nowe wiaty przystankowe. To będzie dwadzieścia wiat, które będą z jednej strony dziesięć z nich będzie z zielonymi dachami, które będą też zbierały wody opadowe, będą one umiejscowione w pobliżu jakichś zielonych też skwerów, po to właśnie, żeby ta woda tam została wykorzystana, a także dziesięć wiat z panelami fotowoltaicznymi, które będą zasilały tablice informacyjne. Powstanie też, czy zmodernizowany zostanie przystosowany budynek dla świetlic socjoterapeutycznych na osiedlu Grunwaldzkim, także zielone zaplecze przy świetlicy socjoterapeutycznej na ulicy Staszica na Tysiącleciu. No i oczywiście odpowiednie także programy wspierające dla dzieci i młodzieży właśnie korzystających z tych świetlic socjoterapeutycznych, a także Będziemy we współpracy, bo partnerem w naszym tutaj działaniu, w tym projekcie jest powiat gnieźnieński. Również będziemy wspólnie realizowali programy związane z kształceniem zawodowym, a więc doradztwem zawodowym, ale także tworzeniem nowych kierunków kształcenia, takich, które będą też wspomagały lokalny rynek pracy, będą także zachęcały młodzież do tego, aby tutaj kształcić się, a jednocześnie potem zostawać po to, aby tutaj żyć, mieszkać, po to, żeby też zwiększać czy zatrzymać też tą ujemną demografię dotyczącą naszego miasta.
Inwestycje w ramach dofinansowania będą realizowane w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego.